Turnus to miejsce, gdzie trenujemy w aktywny sposób różne umiejętności społeczne.
Turnus to czas pracy w bezpiecznym i przyjaznym środowisku.
Są to tereny i zajęcia tusowe mówiące o emocjach, o tym, jak sobie radzić w trudnych momentach. Bo jest dużo zabawy, dużo dni ciężkiej, bardzo dobrej pracy.
Jest to czas, w którym ci młodzi ludzie mogą się spotkać ze sobą, z osobami, które mają podobne trudności, podobne wyzwania rozwojowe.
Dzięki ćwiczeniom, zabawom i symulacjom codziennych sytuacji mogą trenować umiejętności społeczne, które interakcje z drugim człowiekiem zamieniają w szansę na porozumienie.
Można wyciągnąć z tego dużo wiedzy z turnusów, jest zabawa, są imprezy.
Mogę się bawić z przyjaciółmi, śpiewać, rozmawiać, śmiać się.
To jest właśnie taki czas bez ocen, bez presji, z taką pełną akceptacją ich takimi, jakimi są.
Serdecznie zapraszamy do udziału dzieci i młodzież z wyzwaniami rozwojowymi.
Zapraszamy serdecznie. Tu w ogóle chcą jechać na turnusy. Kocham Was.
Pozdrawiamy wszystkich! Odwiedźcie nas! Do zobaczenia!